Cześć, witajcie bardzo serdecznie w najnowszym filmie na kanale Lakierowniczka i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na delikatne, jaśniutkie, pastelowe zdobienie na lato. W tym roku byłam sama w szoku, bo na kanale praktycznie cały czas pojawiały się neony, intensywny pomarańczowy, bardzo dużo żółtego, różowego. Kiedyś to totalnie nie były moje klimaty, a w tym roku jakoś po prostu miałam ochotę, te kolory były tak przepiękne i zachęcające. Ale jak pewnie wiecie, ja od lat jestem ogromną fanką wszystkich odcieni koloru niebieskiego. I tak jak na stopach całe lato noszę granatowy z taką delikatną drobinką i cyrkonią Swarovskiego, tak na dłoniach zdecydowanie wolę błękity. I to takie właśnie rozbielone, które ładnie odbijają od opalonej skóry dłoni. Jeżeli chodzi o zdobienie, nie miałam do końca pomysłu, ale podpowiedziałyście mi na Instastory, co byście chciały po prostu zobaczyć. I najczęściej przejawiał się motyw motyla, a ja zdałam sobie sprawę, że bardzo dawno go nie malowałam. A dodatkowo chciałam już jakiś czas temu wypróbować motyla przy użyciu tych tuszy do zdobień, zarówno tych w pisakach, jak i w klasycznej formie. Za chwilę zobaczycie, jak powstaje ta stylizacja, ale chciałam Wam jeszcze tylko do tych tuszy dodać, że jak testowałam te tusze w pisaku, tutaj możecie sobie zobaczyć ten test i przyjrzeć mu się z bliska. I mówiłam, że jeżeli macie taką klasyczną wersję w buteleczce, bo takie tusze też już testowałam, to nie są Wam niezbędne te w pisaku. Ale słuchajcie, jak teraz malowałam tego motyla i miałam ten różowy w buteleczce, wszystko było różowe. Ja nie wiem, czy ja się nie umiem obsługiwać tymi tuszami, czy one nie chcą ze mną współpracować. Po prostu naprawdę trzeba uważać, żeby gdziekolwiek Wam nie skapło nawet odrobinka tego tuszu, bo ona się roznosi po prostu. I ja wczoraj miałam calutką dłoń różową, całą podkładkę, na której malowałam, miałam różową i także niczego nie dotykałam, ale naprawdę było ciężko się w ogóle tego pozbyć. Więc uważajcie, bo jednak te tusze, one po prostu są w środku i dotykacie tylko tym pędzelkiem. A tutaj trzeba uważać, żeby nie pobrudzić wszystkiego dookoła. Jeżeli chodzi o zdobienie, zaczniemy od tego, że ja położyłam sobie bazę, kolejna baza budująca, jest to Maga French Cover, dokładnie numer 01 French Base. Jest to ta mniej kryjąca baza, bo oni mają dwie bazy French Cover. Baza budująca w delikatnie mleczno-różowym kolorze. Ja mam ją nałożone na dłonie w dwóch warstwach. Pierwszą zawsze kładę taką mega, mega cieniutką, właściwie ją wmasowuję w płytkę paznokcia, a drugą kładę taką, którą mogę trochę nadbudować kształt paznokci w odpowiednich miejscach, delikatnie je wzmocnić. Więc bazę miałam już wcześniej nałożoną.
A teraz przejdziemy do aplikacji kolorów. I chciałam Wam powiedzieć, że to jest jeden z moich ulubionych błękitów. On już nieraz był na kanale i na blogu, bo bardzo dużo, bardzo często go właściwie używam. I on jest fajny i do zimowych stylizacji, do takich ze śniegiem, bo takie właśnie tym kolorem też robiłam, ale i do tych letnich. Więc jeżeli szukacie fajnego błękitu, to zwracam uwagę Wam na ten kolor. Jest to 427 Kinetics Color Error 404 i słuchajcie, ten błękit bardzo ładnie odbija od opalonej dłoni, bo on ma w sobie taką jakby kropelkę białego. Jest taki pastelowy, rozbielony i przez to nie dość, że fajnie właśnie od tej skóry odbija, to on bardzo ładnie kryje. Oczywiście ja mam tutaj bazę budującą w kolorze, więc tu zawsze ona podbija krycie, ale kładłam dwie naprawdę bardzo cienkie warstwy. Zresztą same zobaczcie sobie na filmiku, jak wygląda nawet jedna warstwa tego koloru. I drugą za chwilę również zobaczycie, będziecie mogły sobie porównać. Położyłam go na trzy paznokcie, kciuk wskazujący oraz środkowy. Na paznokieć serdeczny potrzebny mi biały jako podbicie pod zdobienie. Ja używam teraz Madam Glam Perfect White. A na paznokciu serdecznym chciałam złoto, ale musiało być ono w takiej chłodniejszej tonacji ze względu na to, że mamy tu chłodne kolory, błękit, biel, więc użyłam złota marki Vogo Diamond Gold numer DG02. I to jest właśnie takie chłodniejsze złoto, które przepięknie się mieni. I wszystkie te kolory lądują na paznokciach w dwóch warstwach. Oczywiście jak zawsze staramy się ładnie dojechać do skórek, odsunąć je, dopracować. Jeżeli macie potrzebę, użyjcie do tego również cienkiego pędzelka, żeby ładnie i równiutko domalować przy skórkach, jednocześnie kładąc cienką warstwę. I przechodzimy do aplikacji tuszy. Mamy tutaj taki piękny różowy Rosalind A273, który jest w buteleczce i ja musiałam sobie wziąć cienki pędzelek osobno, żeby go prawidłowo zaaplikować. A drugi to jest niebieski HI01, to jest marka Born Pretty i to jest ten tusz w pisaku. Układam sobie tak mniej więcej kształt motyla, wcześniej zrobiłam sobie jego część, żeby wiedzieć, od którego miejsca wychodzić tymi skrzydełkami. Jak nałożyłam oba kolory, to biorę sobie HI07, jest to przezroczysty tusz w pisaku, Wy możecie użyć cleanera, jeżeli takiego nie macie. I delikatnie rozcieram sobie, żeby nie było widać krawędzi, takich ostrych elementów, żeby to po prostu się ładnie rozpłynęło i wycieniowało. I oczywiście możecie malować od razu na to zdobienie, ale ja polecam Wam zrobić w ten sposób, jak ja teraz robię, czyli najpierw czekam, aż to perfekcyjnie wyschnie i czekajcie naprawdę kilka minut, żeby to było suchutkie i położyłam sobie top. Jest to top Semilac Top No Wipe Real Color na wszystkie paznokcie łącznie z tym ozdobionym tuszem. Dlatego, że chcę, żeby te tusze już się nie ruszały. Gdybym potrzebowała jakiejś zmiany, żeby one już zostały, były utwardzone.
i nie musiałabym ich zmywać, a po drugie chciałam, żeby pozostała część zdobienia powstawała na topie, wtedy ona jest bardziej widoczna, bardziej podkreślona. Teraz biorę sobie cienki pędzelek i czarny żel No Wipe i zaczynam malować. Oczywiście kontury tego motyla, jakieś mniejsze elementy, czułka, głowę, wszystkie te elementy maluję najpierw cieńszymi liniami, żeby zobaczyć, jak to się rozłoży. Później dokładam sobie trochę tego złota, które mam na paznokciu tym małym, żeby powiązać te paznokcie, a poza tym lubię, gdy mi się coś tam mieni. I nie kładę tego na całe płatki, tylko od góry delikatnie rozcieniowuję w dół. I znowu sięgam po ten czarny, żeby wszystkie krawędzie, wszystkie boki, wszystkie elementy po prostu podkreślić intensywność, zwiększyć kontrast. Na koniec biorę sobie jeszcze ten pędzelek do gradientu i kładę delikatnie nieregularne kropeczki. One naprawdę często dają fajnego efektu, uzupełniają po prostu całość. No i w ten sposób powstało dzisiejsze zdobienie. Na wierzchu ja już nie aplikowałam topu, ponieważ ten żel jest w wersji no wipe, nie trzeba go przykrywać topem, nic się z nim nie stanie, on się nie będzie wycierał, a tusze mamy zabezpieczone. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się spodobała, co o niej sądzicie. Mam nadzieję, że taka delikatniejsza wersja na lato też Wam się spodoba, bo ja wiem, że nie każdy jest fanem takich intensywnych, neonowych kolorów. Jest bardzo dużo fanek pasteli, więc jeżeli szukacie błękitu, bardzo Wam polecam ten z Kinetics. Ja wiem, że czasami Kinetics jest trudno dostępne, szczególnie jak wychodzi nowa kolekcja, ciężko jest dostać ich wersję hybrydową, ale ten sprawdzałam, na dole Wam podlinkuję, bo wiem, że jest na pewno dostępny. Jeżeli chcecie więcej o tych tuszach wszystkich, to zapraszam Was na dole, odsyłam do obydwu filmów odnośnie tuszy, ogólnie do zdobień i odnośnie tych tuszy w pisaku. Więc na dzisiaj będzie to już wszystko. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało zdobienie, czy lubicie takie kolory, takie wzory, czy może skusicie się na ich namalowanie. No i przede wszystkim zapraszam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Trzymajcie się ciepło, pa pa!